I jeszcze jedna rzecz, zostały dwie rzeczy, które obiecałam pokazać. Kiedy ja to zjem, to nie wiem. To jest tak, mozarella z OSM Skierniewice. I ta mozarella, którą dostałam, ona była w takich kuleczkach. Zrobiłam z nią taką tradycyjną sałatkę caprese, tyle że z takim cieniutko posiekanym koprem włoskim. W ogóle się dzisiaj <laughs> za nim wychodziłam strasznie, bo nic nie mogłam znaleźć na osiedlu tego kopru włoskiego. A ma taki fajny orzechowy smak i bardzo polecam, tylko trzeba go drobniutko posiekać. No i co tej mozzarelli? Ona jest moim zdaniem taka bardziej zwarta niż inne mozzarelle. I mi szczerze mówiąc bardziej przypomina taki trochę inny ser włoski, podobnie robiony do mozzarelli, z Scamorza, ponieważ właśnie jest taka bardziej zwarta i możecie zobaczyć, też nie jest przechowywana w dużej ilości zalewy. I ja kiedyś miałam już tą mozzarellę, używałam jej do pizzy i rzeczywiście fajnie się topiła. Ale tak jak mówię, mi bardziej troszeczkę przypomina tą scamorzę, ale też nie będę tutaj, wiecie, nie znam się mozzarelli, jeszcze nie robiłam, nie czuję się gotowa psychicznie, żeby przygotować mozzarellę w domu, bo tam jeszcze trzeba mieć PH, rozciągać, formować tę mozzarellę, to może o tym innym razem. W każdym razie też czwarty produkt z tego programu to właśnie mozzarella z OSM Skierniewice, z którą przygotowałam taką sałatkę. I ostatnia rzecz to jest olej kujawski. To olej kujawski jak olej kujawski, co tutaj mówić o oleju kujawskim, to chyba każdy zna. Tutaj są trzy ziarna rzepakowe z olejem z siemienia lnianego i z pszenicy, z czego siemię lniane to 2,8%, a z kiełków pszenicy 0,2%, czyli tak symbolicznie. Ja sobie zrobiłam placuszki cukiniowe z miętą. Cukinię dostałam od babci, więc ekologicznie jak najbardziej. I trochę po macoszemu, ale już przygrzewa cały dzień, po prostu było pochmurnie, a jak robię filmik, to musi słońce wyjść i mi przygrzewać, no nieważne. I ja troszeczkę po macoszemu potraktowałam ten olej, ponieważ jeżeli jest tutaj siemię lniane, to ono po pierwsze bardzo łatwo się utlenia i tutaj fajnie, że zrobili taką ciemną butelkę. No i też nie powinno być poddawane wysokiej obróbce termicznej. Ja troszeczkę sobie właśnie, no, usmażyłam po prostu te placuszki na tym oleju kujawskim. To jest napisane, że do smażenia, pieczenia i sałatek, więc nie popsułam go, ale też nie skorzystałam z właściwości tego siemienia. Więc gdybyście kupowali czy taki olej właśnie z siemieniem, czy jakiś inny olej też lniany, to polecam go trzymać w lodówce, zamkniętej butelce, no niekoniecznie go smażyć. No dobra, to chyba tyle, co wam chciałam opowiedzieć. To jest w ogóle pierwszy filmik taki promocyjny. Nie zamierzam <laughs> ich robić zbyt <laughs> często. Nie wiem, może znacie któreś z tych produktów. Możecie znaleźć u mnie na blogu listę. W ogóle nie pytajcie mnie, gdzie je można kupić i ile one kosztują. Szczególnie na przykład ten makaron czy Czy galaretkę, ponieważ no dokładnie nie mogę Wam powiedzieć, ale na stronie producenta czy tego programu Doceń Polskie, tam można znaleźć taką rozpiskę sklepową, gdzie te produkty można znaleźć. I w ogóle oni też mają inne produkty w ofercie, jakieś piwa regionalne, jakieś miody i tak dalej, więc coś tam można sobie dla siebie znaleźć. To tyle w każdym razie na dzisiaj. Zabieram się do jedzenia, mam nadzieję, że Was nie przynudziłam. Życzę Wam miłego dnia, no i do czytania wkrótce. Cześć!